Hej, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam dla Was szaleństwo na Black Friday, ponieważ oczywiście wielkimi krokami zbliżają się ważne wydarzenia, zwłaszcza kosmetyczne, kiedy możemy kupić zdecydowanie taniej Wasze ulubione kosmetyki. Więc dzisiaj Wam pokażę produkty, które uwielbiam. Uwielbiam i to są produkty luksusowe, które można kupić zdecydowanie taniej w związku z Black Friday, ale i w związku też z moim kodem rabatowym, ponieważ przygotowałam dla Was od 20 listopada do aż 30 grudnia kod zniżkowy na pell.pl minus 20% z moim hasłem. Także z wykluczeniem kilku dosłownie marek możecie kupić Wasze ulubione produkty zdecydowanie taniej. Także dziewczyny, będą płatki pod oczy, będzie tonik rozświetlający z witaminą C, oczywiście mój absolutnie ulubiony makijaż i nowość, która się pojawiła od marki Rodial, a także pielęgnacja włosów. Także dziewczyny, zostańcie ze mną, a ja Wam dzisiaj krok po kroku pokażę, jak wygląda mój dzień, jeżeli chodzi o pielęgnację od A do Z.
Dobra dziewczyny, ja już zmyłam samoopalacz i najwięcej pytań się pojawia. Od kiedy zrobiłam dla Was tak naprawdę już dwie recenzje o moim ukochanym samoopalaczu revitasu=n, to jest masa pytań i to teraz jakby one się pojawiają, więc mnie bardzo cieszy, że ten temat Was interesuje. Zwłaszcza, że kiedyś samoopalacz to się kojarzył z produktem złej jakości, z kosmetykiem, który robi plamy, zacieki, a ja Wam udowodniłam po takiej szczegółowej aplikacji, że absolutnie to się nie pojawi. I co jest ważne, to jest naturalny produkt, a przede wszystkim pozostawia przepiękną opaleniznę. Zobaczcie, to jest taki naturalny efekt, taki jakby delikatnie muśniętej słońcem skóry, ona jest taka właśnie lekko złoto-brązowa. To mi się najbardziej podoba i to nie jest efekt taki pomarańczy mocnej. Ja Wam, słuchajcie, mega polecam ten kosmetyk i na Black Friday to jest absolutny must have spell. Zwłaszcza, że to jest taki luksusowy samoopalacz i myślę, że zapach Wam się spodoba. To jak wygląda na skórze, jak się bardzo łatwo też tak naturalnie zmywa, więc moim zdaniem nie pojawią się plamy, nie pojawią się zacieki. To nie jest kosmetyk, który absolutnie wysuszy Waszą skórę, a wręcz przeciwnie, on przepięknie pachnie aloesem i nawilża w trakcie aplikacji, to na pewno odczujecie. No i sama aplikacja jest prosta, bo wystarczy mieć rękawicę, on jest w formie sprayu i to, na to Wam zwracam uwagę, bo dzięki temu, że to jest forma sprayu, to kosmetyk jest niezwykle wydajny i to nie jest 5, 6, 7 aplikacji, to jest ponad 10, więc jak sobie przeliczycie, że aplikujecie średnio raz w tygodniu, a nawet raz na półtora teraz w okresie zimowym, no to bardzo się opłaca. Także to jest pierwszy produkt, ja już go sobie zmyłam i ja go aplikuję raz na tydzień, a tak szczerze to raz na półtora tygodnia, bo mam jeszcze balsam brązujący z tej serii, który też przedłuża opalenie. Uwagę przy okazji samoopalacza na jedną rzecz, właśnie na rękawicę. To jest niezwykle ważne, żeby ona była taka mięsista, taka welurowa wręcz, bo wtedy produkt się lepiej rozprowadza. Jeżeli ona jest zbyt zbita, to produkt Wam się rozmazuje na skórze, a nie takimi kolistymi ruchami łatwo rozprowadza, więc o tym pamiętajcie. Ja na przykład mam rękawice Revitasu=n, to jest tak w ramach ciekawostki, mam dwie.
Jedna ma już ponad 2 lata, a teraz sobie zamówiłam nową i muszę Wam powiedzieć, że chciałam wtedy Wam porównać, więc oczywiście Was odsyłam do tego filmu, gdzie Wam opowiadam o tej rękawicy, w ogóle o Revitasun i jeszcze raz Wam pokazuję aplikację, bo są dwa szczegółowe filmy na temat tego, jak aplikować samoopalacz. To powiem Wam, że ona nie zmieniła się jakościowo. Także raz, a porządnie warto zainwestować w rękawicy, chociaż ona nie jest droga, więc ten wydatek naprawdę Wam się opłaca. Słuchajcie, bardzo dużo mnie też pytacie o serię Philip B. Ja tych kosmetyków używam i zobaczcie, pokazywałam Wam kilka miesięcy temu, a nadal mam swoje buteleczki te pełnowymiarowe. Jeszcze na dodatek, słuchajcie, szampon. Nie wiem, słuchajcie, może mam w połowie, a już kilka miesięcy minęło od tego, jak pierwszy raz Wam pokazywałam produkt, od finalnej recenzji. Troszeczkę szybciej mi schodzi odżywka. Dlaczego w ogóle szampon jest bardziej wydajny? Bo on jest bardzo gęsty i to jest kosmetyk tak naprawdę wykańczający Waszą pielęgnację. Tutaj mamy taką technologię przekształcającą botaniczne olejki w małe cząsteczki, które wnikają w głąb włosa i dlatego uzyskuje się ten efekt lśniących włosów. I muszę Wam powiedzieć, że te botaniczne olejki mają znaczenie, bo ja od kiedy używam tej serii przestałam olejować włosy. Taki sam efekt uzyskuję w przypadku tylko i wyłącznie mycia włosów szamponem, jak i używania odżywki, że po prostu przestałam olejować włosy i widzę ten sam efekt, a nawet fajniejszy, bo zauważyłyście, że ten blask włosa jest naprawdę duży. Także mamy te pełnowymiarowe wersje i to jest ta seria Forever Shine i mamy odżywkę, mamy szampon, ale słuchajcie, są też mniejsze wersje. Bo często mi piszecie, że to jest taka droga seria. Oczywiście na Black Friday jest naprawdę bardzo fajna okazja, żeby skorzystać z większych rabatów, ale możecie też kupić mniejsze wersje, także mamy i odżywkę, i szampon w miniaturowych wersjach i tutaj mamy 60 ml, jeżeli chodzi o szampon, i również 60, jeżeli chodzi o odżywkę. A takim wykończeniowym produktem, który sobie zaczęłam testować i on faktycznie sprawia, że ten włos się jeszcze bardziej wygładza i tak zabezpiecza na przykład przed suszeniem suszarką, czyli taki termoochronny spray, to też słuchajcie, pryskam. Nim wystarczy, słuchajcie, popryskać włosy po długości i przez to też łatwiej się rozczesują, ale najważniejsze, zabezpieczajcie końcówki, bo często używacie prostownic, to są też bardzo często wysuszające gadżety do stylizacji włosów, podobnie jak suszarka zresztą, dlatego też ważna jest jonizacja, więc ono sprawia, że włosy się lepiej rozczesują i one są też takie lśniące po długości, ale dla mnie właśnie najważniejsze, żeby zabezpieczyć te końcówki. Czasami sobie też używam takiej dużej szczotki, która ładnie wygładza włosy, ale też wiadomo, przy takich wyższych temperaturach włos jest naraszony, także ja sobie ją wczeszę, ona sprawia, że właśnie włosy będą takie lśniące i suszę, także za chwilę widzimy się w makijażu.
No dobra dziewczyna, teraz Wam zdradzę sekret przepięknego makijażu i myślę, że to będzie klucz do sukcesu takiego długotrwałego i przede wszystkim nieskazitelnie wyglądającego make-upu. Ja swój sekret opieram na jednym podkładzie i muszę Wam powiedzieć, że ja bardzo go często używam solo albo mieszam z innymi i za każdym razem, uwierzcie mi, za każdym dostaję od Was Masę wiadomości i przede wszystkim komplementów na temat tego, jak wygląda moja cera. Sekretem tak naprawdę jest marka Rodial. Ja na niej opieram swój makijaż, głównie na podkładzie i teraz stosowałam nowy róż, ale bardzo często Wam wspominam o korektorze. Zacznę może od podkładu Skinlift Foundation. To jest podkład pielęgnujący naszą skórę, działający silnie przeciwzmarszczkowo. I to jest kosmetyk, który powiedziałabym, że działa no wręcz upiększająco na skórę. Ja bardzo go sobie cenię z uwagi na to, że to jest kosmetyk, który przede wszystkim bardzo szybko się rozprowadza. Skóra wygląda po nim nieskazitelnie, przede wszystkim absolutnie mnie nie wysypuje, nie sprawia, że mam uczulenie, podrażnioną skórę, przesuszoną po oczywiście demakijażu. A to jest, słuchajcie, bardzo ważne, bo nasza skóra oczywiście może pięknie wyglądać po aplikacji podkładu i wszystko jest super przez cały dzień, ale później jest wysuszona na wiór, pojawiają się niedoskonałości, jest to podkład na przykład komedogenny, który nas po prostu finalnie zapycha. A Rodial, ja opieram swoją i pielęgnację, jednocześnie makijaż już ponad pół roku na tym produkcie. No i tutaj mam właśnie zapas, więc kolejne pudełeczko na mnie czeka. Podkład, tak jak Wam wcześniej wspominałam, cudownie się rozprowadza, ale co ja w nim najbardziej cenię, to krycie i to, że skóra faktycznie wygląda na zdrową, na odmłodniałą, taką zliftingowaną. I finalnie tego make-upu nie widać, a ma dosyć spore krycie, więc tutaj możecie go traktować jako korektor pod oczy, korektor punktowy. Moim zdaniem to będzie Wasza miłość, a dodatkowo jest bardzo wydajny. Wystarczy odrobina na gąbeczkę, żeby pokrył całą skórę. Kolejny kosmetyk, który Wam się niezwykle powinien spodobać i to, jaki daje efekt pod oczami, takiego rozświetlenia, faktycznie wypoczętego oka, to jest oczywiście korektor Banana.
Skórę twarz.
I to jest korektor i jednocześnie rozświetlacz, ponieważ oczywiście możecie go nałożyć pod oczy i tutaj efekt jest niesamowity, ponieważ macie rozświetlone spojrzenie, produkt nie obciąża skóry pod oczami, wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że on i rozświetla, i nawilża, i jest jednocześnie też lekki. I to jest kosmetyk, który po prostu Wam się magicznie wtapia w skórę pod oczami. Naprawdę nie musicie męczyć się z aplikacją, z tym, żeby on wszedł na przykład i wypełnił drobne zmarszczki, bo on to robi automatycznie, więc też dla osób, które są na przykład w wieku dojrzałym, czy też mają już trochę więcej zmarszczek pod oczami, ten korektor będzie świetny, ponieważ on daje po prostu taką energię skórze, bo on delikatnie nawilża, jest bardzo leciutki i on, jakbyście go zostawiły, to on się praktycznie sam wchłonie i rozświetli skórę pod oczami. Super kosmetyk. Aplikator jest bardzo fajny, bo jest mięciutki, nie podrażnia Waszej skóry pod oczami. Oczywiście możecie go nałożyć bezpośrednio na dłoń i po prostu go wklepać opuszkiem palców, albo traktować go stricte jako rozświetlacz, więc możecie go nałożyć na szczyt nosa, tutaj właśnie w okolicach ust.
Jako rozświetlacz i on daje taki miękki, fajny efekt. Mimo że jak widziałyście na aplikacji jest bardzo jasny pod oczami, to to jest tylko taki efekt dosłownie na 2-3 sekundy, a w momencie kiedy go rozprowadzacie, on się idealnie wtapia. Także uważam, że wśród wielu korektorów, czy z wyższej, czy też z niższych półek, ten naprawdę zasługuje na Wasze uznanie i przede wszystkim będzie z Wami długo. Także w pakiecie z podkładem ja go bardzo polecam. I to nie jest kosmetyk, który testuję 2 tygodnie, 3. To są kosmetyki, które mam już pół roku, a to jest moja trzecia butelka podkładu, także nie przypadkiem Wam go polecam i zawsze go zamawiam, kiedy jest bardzo fajna promocja na PEL. A muszę Wam powiedzieć, że Rodial ostatnio szaleje, także na Black Friday będzie moim zdaniem idealna okazja, żeby upolować te produkty. Tak, robi się delikatnie różowo i porozmawiamy o różu do policzków. To jest absolutna nowość w dwóch wariantach kolorystycznych od marki Rodial, czyli róż do policzków. I powiem Wam, że on daje taką przepiękną, rozświetlającą perłę, taki efekt satyny na skórze. Ja lubię taki miękki efekt rozświetlaczy, róży, ale nie chcę, żeby to był taki odcień nachalny. Ja przy mojej ciepłej karnacji bardzo sobie cenię ten Sunset Kiss, bo jest taki lekko brzoskwiniowy, on wpada w róż, ale i w dużej mierze w taką ciepłą brzoskwinię. Jest idealny dla osób o jasnej karnacji, to jedna sprawa, ale o ciepłej karnacji, bo on przepięknie będzie wyglądał i muszę Wam powiedzieć, że ja go zwykle przypudrowuję, nakładam sobie bronzer i on tak pięknie przebija przez ten puder. On daje taki efekt właśnie satyny, gładkiej skóry. Absolutnie nie podkreśli mankamentów waszej skóry, bo wiecie, że często produkty rozświetlające równa się podkreślenie zmarszczek, coś tam się dzieje. Nie, absolutnie nie. Ten kosmetyk przede wszystkim jest bardzo wydajny, bo dosłownie wystarczą 3-4 kropelki na pokrycie policzka, ale zauważcie, że to nie jest taki mocny efekt. Z tym produktem się bardzo łatwo pracuje. Ja cenię akurat w róże do policzków, że one nie liczy się skondensowanie pigmentu, tylko liczy się sposób aplikacji.
Trochę trudno mi się rozstawać dzisiaj z Wami, ponieważ dla mnie ten film był naprawdę dużą dawką relaksu. Ja pokazałam Wam przede wszystkim świetnej jakości kosmetyki, więc tym bardziej mnie cieszy finał tego filmu. I tonik z witaminą C, kwasem glikolowym, salicylowym i migdałowym. To jest coś fenomenalnego od marki Rodial. Ja takie toniki po prostu uwielbiam. Uważam, że one naprawdę to stanowią takie must have w pielęgnacji. Więc będę używać wacik i pamiętajcie, że to jest taki relaks, złuszczenie dla Waszej skóry, oczyszczenie i przede wszystkim wygładzenie, więc automatycznie też pomagacie zmarszczkom, a troszeczkę, wiecie, się wygładzić. Bardzo fajny patent, więc ja sobie będę przecierać tym tonikiem buzię. Mam taki cienki płatek, który sobie składam na pół i nasączam tonikiem, bo zaraz Wam pokażę mój patent na takie toniki złuszczające, że nie przecieramy buzi, chyba że w ostatnim etapie, tylko sobie po prostu przykładacie i mam specjalnie takie duże waciki. Później je mogę rozłożyć po prostu
I przykładam sobie na całą skórę. I moja skóra pije dosłownie ten tonik. I co jest ważne, na suchą skórę nakładajcie. No sam tonik w sobie wyrównuje pH, ale tutaj macie rozświetlenie, dużą dawkę witaminy C i takie właśnie delikatne złuszczenie skóry. Więc ja taką metodą właśnie dociskania używam tego toniku. I co jest ważne, odczekuję pół godziny albo w ogóle już później nic nie nakładam. Chcę, żeby ten tonik po prostu pracował, te kwasy i delikatnie złuszczały skórę, ponieważ pamiętajcie o tym, że jak nałożycie od razu krem, serum, to tak naprawdę działanie tego toniku będzie znikome. Więc sobie go dokładam. Jeszcze na przykład składam na pół ten wacik, dokładam produktu i delikatnie rozświetlam i złuszczam skórę. Teraz ostatni krok, czyli płatki pod oczy i tutaj mimo działania złuszczającego nie pomijam tego kroku i nakładam właśnie w strefie pod oczami płatki pod oczy. Ja mam tutaj nowość, przynajmniej dla mnie marki Rodial, ale to jest w ogóle kultowy kosmetyk, ponieważ tutaj mamy peptydy melityny z jadu pszczelego. Mamy, słuchajcie, witaminę C i to są silnie ujędrniające płatki, rozświetlające, a przy okazji takie 3 w jednym, redukujące obrzęki, także ja sobie je wyjmuję zawsze z lodówki. Tutaj w zestawie mamy chyba 4 takie jakby płatki, czyli 4 aplikacje. To są bardzo silnie ujędrniające płatki, także mocno w ogóle wyróżniające się na tle takich tradycyjnych. Myślę, że jak macie mocne obrzęki, jakieś wyjścia ważne, to te płatki Wam się naprawdę fajnie sprawdzą. Zawsze są też zabezpieczone taką delikatną foliką. One są też mocno jakby nasączone, to są takie płatki hydrożelowe, więc można sobie wklepać delikatnie tą esencję, która jest jeszcze w opakowaniu i nałożyć delikatnie pod oczy. Ja już sobie testowałam swojego czasu często te płatki, ja je bardzo w ogóle lubię, a dzisiaj był taki energetyczny dzień, ja potrzebuję takiego finalnie nawilżenia i ja jestem trochę jak dziecko, czyli cały dzień po prostu wariuję, mam mnóstwo energii, a wieczorem to padam. Także dzisiaj Ksawery, słuchajcie, zasnął z kanapką w ręku, z kotkiem, a ja mam chwilkę dla siebie. Ja potrzymam, słuchajcie, te płatki z godzinę, bo nałożyłam sobie taki booster też pod oczy. To jest też mój patent, żeby ta esencja jeszcze dłużej się wchłaniała. Muszę Wam powiedzieć, że to jest dla mnie totalny relaks. Także mam nadzieję, że dla Was również. Skóra rozświetlona, wypoczęta, cudowny, lekki makijaż, także naprawdę nie obciążamy skóry makijażem, a wręcz przeciwnie, pielęgnujemy ją. No i jeszcze wieczorem jak dołożymy płatki pod oczy, czyli coś, co doskonale wiecie, że lubię i już mnie nazywacie w sumie królową płatków pod oczy, a to powiem Wam, że jest bardzo miłe. No to tym bardziej dzień jest miły, także subskrybujcie kanał, zaglądajcie na Instagram, no i co się z Wami żegnam. Po odpowiedzi do kolejnych filmów oczywiście jak zawsze Są na końcówce, więc mam nadzieję, że przeskoczycie teraz do tematu, który Was jeszcze zainteresował. Trzymajcie się, cześć!